Witajcie, kochani wędkarze i miłośnicy wodnych przygód. Ja jestem wasz Gwidon i jak zawsze jestem tu, aby podzielić się z wami najświeższymi prognozami i cennymi wskazówkami na udaną wyprawę. Dziś na warsztat bierzemy ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I powiem wam, ten dzień zapowiada się wyjątkowo zimowo, ale wcale nie musi być stracony dla wędkarzy. Możecie być zaskoczeni, co przygotowała dla nas natura. Przejdźmy do konkretów, bo wiemy, że liczy się praktyka. Zacznijmy od moich ulubionych zimowych gatunków, które przy odpowiednim podejściu mogą dać nam sporo radości. Okoń prasnon, król lodowych łowów. Przyjaciele, okoń to nasz główny cel na zamarzniętych akwenach. Gdzie go szukać? Koncentrujemy się na głębszych spadach, podwodnych górkach, a także w okolicach trzcinowic, które schodzą głęboko. Każda nieregularność dna, każdy dołek czy uskok to potencjalna kryjówka dla tego drapieżnika. Dlaczego tam? Bo tam temperatura wody jest najbardziej stabilna, oscylując wokół czterech stopni Celsjusza, a i tlenu nie brakuje. Na co łowić? Stawiamy na delikatność. Małe gumy, tak od trzech do pięciu centymetrów, na lekkich jigach pięć do dwunastu gramów to podstawa. Niezbyt agresywne woblery podlodowe też potrafią skusić. Kluczowa technika to podskubywanie przy dnie z bardzo długimi pauzami. Pamiętajcie, ryby w zimie są ospałe, więc nie lubią gwałtownych ruchów. Cierpliwość to cnota, która tu procentuje. Płoć, leszcz i krąp, biała ryba spod lodu i z rzeki. Jeśli preferujecie białą rybę, płoć, leszcz czy krąp, to gatunki, na które macie szansę. Na zamarzniętych jeziorach szukajcie ich blisko dna, w tych samych głębszych partiach co okoni. Na niezamarzniętych rzekach wybierajcie miejsca z wolniejszym prądem, na przykład spokojne zatoczki, zakola czy starorzecza. Sposób na nie? Mormyszka z ochotką to klasyka, która zawsze działa. Możecie też spróbować małych robaków. Delikatne nęcenie drobnymi, sypkimi zanętami, które wolno opadają na dno, może przyciągnąć ryby. Pamiętajcie, w zimie ryby są wybredne i nie potrzebują dużo jedzenia, więc z nęceniem ostrożnie, żeby ich nie przekarmić. Kleń, jaź, pstrąg, rzeczne wyzwanie. Dla tych, którzy wolą szukać wrażeń na niezamarzniętych rzekach, polecam skupić się na kleniach, jaziach i pstrągach. Klenie i jazie, jak wiadomo, potrafią żerować przez cały rok. Pstrągi zaś to prawdziwe wyzwanie zimą. Gdzie? W rzekach szukajcie miejsc o umiarkowanym prądzie, głębszych rynien i dołków. Na klenie i jazie spinning z małymi, smukłymi woblerami lub gumami imitującymi drobnice może przynieść efekty. Na pstrągi warto spróbować małych obrotówek lub woblerów. Można też postawić na metodę gruntową lub spławikową z naturalnymi przynętami, takimi jak białe robaki czy rosówki, oczywiście tam, gdzie nie ma silnego prądu.
Pamiętajcie jednak, aby sprawdzić okresy ochronne. Niektóre ryby mogą być objęte zakazem połowu. Na przykład szczupak i sandacz są pod ochroną od pierwszego stycznia, więc zostawiamy je w spokoju. Analiza warunków. Dlaczego tak, a nie inaczej? Zerknijmy na pogodę, która, jak wiemy, dyktuje warunki na wodzie. Na ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w całej Polsce prognozujemy bardzo niskie temperatury powietrza, od minus jedenastu do minus dwunastu stopni Celsjusza. Do tego przez cały dzień i noc spodziewamy się opadów śniegu z około dwudziestoprocentowym prawdopodobieństwem. Ciśnienie atmosferyczne będzie wysokie pod wpływem stabilnego wyżu z nad północnej Skandynawii i zachodniej Rosji. Wiatr będzie przeważnie słaby do umiarkowanego, lokalnie południowy i południowo-zachodni, a na wschodzie Małopolski, Podkarpaciu i Roztoczu wschodni. Takie warunki, czyli mróz i wysokie ciśnienie, spowalniają metabolizm ryb i sprawiają, że są mniej aktywne. Będą szukać schronienia w głębszych, bardziej stabilnych termicznie partiach wody. Jeśli chodzi o temperaturę wody, Morze Bałtyckie utrzyma swoje zimowe minimum, oscylując w granicach od zera do trzech stopni Celsjusza. W przypadku jezior i zbiorników zaporowych spodziewamy się solidnej pokrywy lodowej, a pod lodem przy dnie temperatura wody wyniesie około czterech stopni Celsjusza. To właśnie tam ryby będą szukały schronienia. Co z fazą księżyca? ósmego stycznia mamy księżyc garbaty ubywający z widocznością tarczy około sześćdziesięciu siedmiu procent. Trzecia kwadra zbliża się wielkimi krokami. W środowisku wędkarskim panuje przekonanie, że ubywający księżyc, zwłaszcza przed nowiem, sprzyja słabszym braniom. Jednak w zimie bardziej niż faza księżyca liczą się stabilne warunki pogodowe i temperatura wody. Ogólna aktywność ryb będzie niska, metabolizm spowolniony do minimum, a ryby będą zgrupowane w zimowiskach. Największych szans na branie możemy spodziewać się w najcieplejszej porze dnia, czyli między godziną dziesiątą a czternastą, gdy słońce, nawet to zimowe, delikatnie ogrzeje wierzchnie warstwy wody. Ocena kłowa. Przyjaciele, mój prognoza kłowa na ten dzień to posman słaby do średniego, z okresami kapryśnych brań. Spowodowane jest to przede wszystkim bardzo niską temperaturą powietrza, opadami śniegu i stabilnym, ale wysokim ciśnieniem, które sprawiają, że ryby są letargiczne i mało aktywne. Szukajcie ich głęboko, a na rzekach w spokojnych miejscach. Zakończenie. Także, moi drodzy, zimowe wędkowanie to sztuka cierpliwości i precyzji. Pamiętajcie o bezpieczeństwie na lodzie. Minimalna grubość to dziesięć centymetrów. Ubierzcie się ciepło, weźcie ze sobą gorącą herbatę i cieszcie się każdą chwilą spędzoną nad wodą. Nawet jeśli brania będą kapryśne, to samo obcowanie z naturą w zimowej scenerii jest bezcenne. Życzę Wam ni ząbka, ni łuski. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych prognoz. A w komentarzach dajcie znać, czy planujecie zimowe wyprawy i jakie macie ulubione strategie na styczniowe ryby. Czekam na Wasze historie.